School in Chumani, we start learn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kumi 10. Bardzo podziękować Fundacji Odpowiedzialni za Marzenia za to, że zorganizowali zbiórkę na wybudowanie studni.
Chukua bendera
Wszystko to, ja wiem, że składali się na to mieszkańcy Ełku, kilka instytucji.
Oe, mitungi yenu iko wapi mchote? Mbona mitungi sasa? Nyinyi ndio watu wazima wenye vijiji, mje na mitungi yenu ya kichwa, haya mmekuja nyinyi.
Bardzo, bardzo naprawdę chciałem wam podziękować. Tutaj jest około 130 dzieci w szkole, jest około 1500 ludzi,
Wewe nawe kachukue kule, kachukue. Sasa itakuwa vipi?
którzy nie mają wody. Najbliższa woda jest około 5 km i jest woda płatna. Bardzo wam dziękuję, naprawdę bardzo wam dziękuję za to, że daliście ten olbrzymi dar. Woda to życie. Spójrzcie na te dzieci, one są przeszczęśliwe, bo są tutaj obok szkole, a tam nie ma wody. Tak samo. Tak więc dziękuję wam bardzo. Jeszcze raz witam was, pozdrawiam po raz kolejny Fundację Odpowiedzialni za Marzenia, mieszkańców Ełku i przedsiębiorców, którzy złożyli się na ten cudowny dar.
Yaani wanakuja wakimbia na wanafiki hao.
Tym darem jest woda, woda jest to życie.
Unaona?
Mamy tutaj około 150 dzieci ze szkoły, które nie mają wody i około 1500 mieszkańców.
Na hao ndio watakuja shika beli hapa. Mama kimbia na wanafiki yako.
Może to jest mała studnia, ale naprawdę daje czystą, słodką wodę. Do tej pory chodzili około 5 km, płacili za wodę. Dzięki wam nie muszą już płacić za wodę i mają naprawdę cudowną, cudowną wodę. Bardzo dziękuję Odpowiedzialni za Marzenia, mieszkańców Ełku i dla przedsiębiorców. Dziękuję.
Nyuma.
Pozdrawiam organizację Fundację Odpowiedzialni za Marzenia. Poza tym, że przed chwilą daliśmy wodę, czyli życie dla tutejszych mieszkańców i dzieci. Tak samo przekazuję od Was taki mały dar, wyposażenie do szkoły, daję im zeszyty, długopisy, ołówki. To jest taka pierwsza pomoc, którą tutaj wprowadzamy. Będziemy tutaj wracać cały czas. Dziękuję Wam wszystkim mieszkańcom Ełku, dziękuję przedsiębiorcom, dziękuję Fundacji Odpowiedzialni za Marzenia za tą wielką pomoc. Dziękuję Wam, że uwierzyliście we mnie.
Semeni asante sana. God bless you.